Jesteśmy częścią wielkiej i złożonej sieci relacji międzygatunkowych. Żyjemy w jednym ekosystemie i nawzajem na siebie wpływamy. Mieszkając w mieście ulega się złudzeniu, że człowiek jest najważniejszym elementem tego ekosystemu. Ale nawet w centrum Warszawy zachowały się miejsca, które swoją obecnością poddają to w wątpliwość. Miejsca tak zarośnięte czy podmokłe, że człowiek może być tam tylko gościem. Jednym z takich obszarów jest dawne zakole Wisły, Zakole Wawerskie. Kiedyś było ono użytkowane jako mokre łąki i pastwiska, pola uprawne. Ale od wielu lat torfowisko porasta gęsty olsowy las od północy i rozległe trzcinowisko od południa. Główny głos mają tu komary, turzyce, trzciny, olsze, pająki, ślimaki, dziki, bobry, a także woda. Chcieliśmy zrozumieć to miejsce i znaleźć sposób opowiadania o nim uwzględniający perspektywy inne niż ludzka. Intuicyjne wydawało nam się poznawanie tego miejsca przez jego doświadczanie, bycie w nim. Ale jest to dzikie i niedostępne siedlisko, bardzo wrażliwe na ingerencję. Dlatego potrzebny był rodzaj zapośredniczenia, by przybliżyć ludziom to mało ludzkie miejsce. Stworzyliśmy stronę internetową, która gromadzi różne opowieści o zakolu. Są one ułożone niehierarchicznie i można tworzyć z nich własne klasyfikacje. Są to zapisy rozmów, spotkań, dokumentacja kameralnych spacerów i eksperymentalnych metod poznawczych. Strona łączy opowieści z perspektywy nauk biologicznych, humanistycznych, narracje artystyczne i także te osobiste, sąsiedzkie. Jest też próbą wypracowania wspólnego języka i przestrzeni dla artystek i naukowczyń. Ważny jest także kontekst katastrofy klimatycznej i istotności takich miejsc w walce ze zmianami klimatu. Chcielibyśmy, by strona była również pomocą przy pracy rzeczniczej na rzecz zachowania Zakola Wawerskiego.
Chcielibyśmy, by jej zawartość stopniowo się rozrastała i poszerzała o nowe perspektywy. Tak by strona stała się taką nietypową encyklopedią, repozytorium wiedzy o tym miejscu. Publikacje w internecie stanowią odbicie działań zakorzenionych na Zakolu. Strona ma za zadanie rozszerzać zasięg tych kameralnych i uważnych wydarzeń, eksperymentalnych spacerów, spotkań artystek z naukowczyniami czy warsztatów z różnych metod poznawczych. Zakole Wawerskie jest obszarem, wokół którego tli się konflikt związany z własnością ziemi. Właściciele od wielu lat domagają się decyzji odnośnie przyszłości tych terenów, dopuszczenia zabudowy bądź wykupu działek przez miasto. Dla wielu osób Zakole pozostaje synonimem zaniedbania i niebezpieczeństwa. Chcielibyśmy, by strona dała możliwość zobaczenia Zakola z innej perspektywy.
Pokrzywa, pokrzywa,
Parzyć nie chciała.
Oj, biedna ona,
Oj, biedna ona,
oj, znielubiona,
oj, znielubiona.
Oj, pokrzywa, pokrzywa,
Oj, pokrzywo, pokrzywo.